Bardziej awanturniczy niż piraci z Karaibów. Sprytniejszy niż Ratatouille. Zabawniejszy niż osioł. Przed wami Borys Szyc jako kot w butach.
Nie jestem jakimś głupim kotem, co robi miau w reklamie kociego żarcia.
Maria Peszek jako królewna.
Co ty w ogóle w nim widzisz?
Jest taki słodki.
Słodki? To wyjdź sobie z jakiegoś batonika.
Cezary Pazura jako szambelan. A ty co, czerwony kapturek? <laughs> Pomyliłeś adresy. Maryla Rodowicz jako królowa.
Jak za dawnych czasów czułam się prawie jak w Opolu.
Tomasz Karolak. O, jako małpa.
Piąteczka panu Marcelu. Piątka, obrót, listek, szupa i aniołek.
I Piotr Fronczewski jako ogr. Prawdziwa historia kota w butach w kinach od trzydziestego pierwszego lipca.